Siema, tu ja Tactical Octopus. Prosiliście mnie i na YouTubie, i na Facebooku, żebym nagrał, e, jaki sprzęt noszę. Więc jak już recenzowałem, jest to e, Kałasznikow od e, G F G, jest to A K sto cztery. E, link do jego recenzji macie gdzieś tutaj, wkleję później w adnotacji. E, ociupinę go zmodyfikowałem wizualnie. Jest po prostu taki mały pierdolnik do zmienienia e, trybu ognia. Czyli zamiast wyciągać daleko rękę do tej blaszki, możemy sobie tutaj elegancko zmienić. I zmieniłem latareczkę e, na jakąś Ultra Fire z diodą Cree. E, do tego kamizelka. Jest to lekko przeze mnie zmodyfikowana kamizelka A A V F S B. Oczywiście e, produkcji jakiejś tam chińskiej. Kupiłem ją mm, używaną za osiemdziesiąt złotych. E, tutaj ładownica, jest to e, ładownica uniwersalna, aczkolwiek na Gunfire jest wpisana jako jakaś tam medyczna. E, tutaj poziom ładownica cargo, mam w niej kilka granatów. Tutaj ładownica dedykowana, dedykowana na granaty, podwójna. E, też od Gunfire'a. Tutaj z boku kolejna jest ładownica od Gunfire'a, też na granaty. Które oczywiście mam granaty, bo bardzo lubię granaty i dymne, i, i e, odłamkowe. Dlatego mam ich całkiem sporo. E, tutaj dwa magazynki High Cap, tutaj trzeci. E, jeden jest od Entela, drugi jest od Cymy, trzeci jest od Gunfire'a. E, kajdanki jakiejś polskiej firmy, jednorazowe, plastikowe, całkiem spoko są. Już używałem kilka razy na e, jakichś tam symulacjach. Nożyk Cold Steel G I Tanto. Dobry, robi robotę. Też wkleję gdzieś tutaj mm, link do, e, do recenzji. Hełm EXFIL, e, X F Bump Helmet. Jest to kopia robiona przez Emersona. Po moich malut-, malutkich przeróbkach wyszło całkiem ciekawie. Szału nie ma, dupy nie urywa. Zamontowałem sobie oryginalną, e, oryginalny fasunek od Obscura. E, co jest totalnie bez sensu, bo hełm jest tani, a fasunek jest droższy niż, niż nasz hełm. E, tutaj są dodatkowo Camelback zwykły, rowerowy, z taką czarną otoczką na, e, na rurkę. Dwa light sticky z tyłu.
Uszyłem sobie camelbacka po starych spodniach. No sobie mam kontraktowego Combat Shirta brytyjskiej armii. Jest to generacja druga z takimi kieszeniami pod kątem ustawionymi. Eee, ochrona oczu. Na początku myślałem, że to, że to są esy, eee, ale sprawdziłem, to nie są esy. Kupiłem je kiedyś na W G C Shopie eee, za trzydzieści, trzydzieści dolarów, może taniej. A testy mają, wytrzymują spokojnie pięćset sześćset F P S-ów. Więcej nie próbowałem, bo nie miałem okazji. Eee, kurczę, dają radę, więc, więc się nie czepiajcie, że o Jezu, to nie są esy, stracisz wzrok, jasny chuj, już po tobie, będziesz ślepy do końca życia. Wytrzymują. Może kiedyś postrzelam do nich z wiatrówki, zobaczymy, czy wytrzymają. Jak to wytrzymają, to już powinny wszystko wytrzymać. Kontynuując, rękawice Armored Claw e, też będzie gdzieś tutaj sobie fruwała e, adnotacja do recenzji. Całkiem spoko, tylko ze starszymi ekranami dotykowymi mają taki problem, że nie zawsze chwytają. Tylko z tymi nowymi chwytają. Szczególnie w telefonie Microsoft Lumia sześćset czterdzieści i wyżej. Zegareczek GeoNaute W dwieście M wodoodporny do pięciu atmosfer. Kurczę, taki całkiem ok, tani zegarek za trzydzieści pięć złotych w Decathlonie do kupienia. E, spodnie, są to Combat Pants drugiej generacji od e, T M C, też w multicamie, jak mogliście zauważyć. Oczywiście nie oryginalnym, bo T M C nie ma, nie ma e, koncesji na używanie oryginalnego multicamu. Apteczka zrywna od Emersona, recenzja też była, też będzie do niej anotacja. Recenzja, e, apteczka całkiem, całkiem, całkiem spoko. Daje radę. Nic się w niej jak na razie nie pluje. Tutaj do tego nożyczki. E, panel udowy, nie pamiętam jakie to jest firmy, ale też jakiś Chinol. Mam masę sprzętu chińskiego, więc jak ktoś ma z tym ból dupy, to, to proszę się po prostu powstrzymać od komentarzy. Nie chce mi się jakoś kupować całego koszonego szpeju oryginalnego. E, tutaj jest e, ładownica malutka, znaczy ładownica kieszonka z rzepem na e, wymienne wizjery. E, buty, później będą jakieś zbliżenia porobione na cały sprzęt. Buty, e, jest to Creek Highlander, e, kupione w Deichmannie chyba, chyba tak, chyba w Deichmannie. sto czterdzieści złotych, spoko są. Miałem już je na małej wyprawie e, w Karpaczu na Kopę. Takie całkiem ok. Jeszcze zapomniałem wam wspomnieć o moim plecaczku. Jest to plecak snajperski z Taiwangana. Miałem go już kurczę prawie wszędzie. Na jakieś wyjazdy, czy tam na wakacje, czy gdzieś w góry w zimie.
E, tyrany w gęstym lesie, tyrany na strzelanki, tyrany na jakieś e, właśnie strzelanki leśne. Używam go głównie albo do transportowania rzeczy na strzelankę, albo podczas strzelań jakichś leśnych. E, w lesie nie pakuję go na maksa, bo tam czasami są jakieś sytuacje, gdzie trzeba coś wziąć, typu e, misja, o przenieś jakąś skrzynkę, to zapakuję ją do plecaka, jeśli jest na tyle mała, albo po prostu jakieś rzeczy na zbudowanie małego obozu. Do tego narzędzia noszę w nim jakieś e, zapas wody, zapas żarcia, większą apteczkę e, i jakaś tam karimatka, śpiwór, całkiem, całkiem pojemny. A, da się w niego zapakować e, na jakiś tydzień czasu w góry. Się spokojnie w niego spakowałem. Z wszystkimi ciuchami, z żarciem, piciem, kosmetykami, apteczką i innymi takimi bajerami. Kurczę, fajny plecaczek za niecałe, nie, za dwie stówy. Jest za chyba dwieście dwanaście złotych teraz na, na Tajwanganie. E, czy warto? Dwie stówy. No za podobną cenę można kupić aktualnie e, ten plecak górski używany przez e, polskie jednostki. E, warto go kupić? Tak średnio powiedzmy. Nie jest jakoś, nie, szału nie ma, dupy nie urywa, jest ociupinę niewygodny. E, cały sprzęt full chinol, znaczy full, nie tak do końca, bo spodnie e, całkiem spoko są, kombat całkiem spoko jest, nożyk też jest całkiem spoko. E, no, także to jest mój cały secik. Chcieliście, macie mój cały sprzęt. Także już mam nadzieję, że nie będziecie zadawać tych samych pytań, tylko będziecie oglądać ten filmik, jak będziecie się chcieli dowiedzieć, co noszę na strzelanki.